Witam wszystkich. Dzisiaj chcę opowiedzieć o ulicy Kapitulnej we Włocławku. Dzisiaj będzie to krótka opowieść, bo na ulicy Kapitulnej przeważnie były same domki i mieszkali ludzie, ale też jest parę ciekawych obiektów do opowiedzenia. Hmm. Chcę opowiedzieć o tym, że zaraz za wiaduktem była fabryka maszyn rolniczych. Potem kawałek dalej była łaźnia miejska. Łaźnia miejska powstała trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Była to zaprojektowana łaźnia przez Władysława Kwapiszewskiego. Była to druga już publiczna łaźnia we Włocławku, bo pierwsza istniała na ulicy Łaziennej. Łaźnia na ulicy Kapitulnej odpowiadała przede wszystkim dla mieszkańców Kokoszki, tak się nazywała kiedyś ta dzielnica. Łaźnia była przystosowana do walki z epidemią, która kiedyś istniała, czyli wszawica, tam różne takie za czasów wojny i przed wojną. Łaźnię wzniósł magistrat miasta we współpracy z Nadzwyczajnym Komisariatem do Walki z Epidemią, który pozyskał na ten cel milion marek z funduszu Ligi Narodów. Pomysł otwarcia nowej łaźni pojawił się już w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, ale wówczas nie udało się zebrać w tym celu dostatecznych funduszy. Naczelny Komisariatu do Walki z Epidemią, będący wówczas w <clears throat> likwidacji, zaofiarował na ten cel pięćset tysięcy marek. Miasto nie przejęło, nie przyjęło oferty, ponieważ nie posiadało jeszcze placu pod budowę. Budowę rozpoczęto w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, ale była ona kilkukrotnie przerywana, między innymi z powodu strajku zatrudnianych przy niej robotników z maszyn rolniczych.
Łaźnia posiadała dwie poczekalnie, rozbieralnię, kamerę dezynfekcyjną, salę natryskową z dziesięcioma natryskami, ubieralnię i tak zwaną parówkę, czyli łaźnię parową. W sutenerze znajdowały się trzy wanny i kotłownia. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku dokonano przebudowy łaźni. Między innymi zainstalowano tu nową instalację elektryczną, nowy motor, trzy wanny, osiem natrysków i parówkę. Instytucja zatrudniała kasjera, palacza yy, o imieniu Szczepan Daszkowski. Yy, palacz mieszkał na piętrze domu, czyli nad łaźnią. Yy, wodę czerpano yy, z łaźni ze studni artezyjskiej. W okresie międzywojennym łaźnia była otwarta w czwartki i piątki w godzinach od czternastej do dwudziestej oraz w soboty od czternastej do dwudziestej drugiej. Ceny za usługi wynosiły między sześćdziesiąt groszy a złoty dwadzieścia za kąpiel w wannie, od dwudziestu pięciu do trzydziestu groszy za kąpiel pod natryskiem, piętnaście groszy dla młodzieży szkolnej, trzydzieści groszy za wypożyczenie prześcieradła i dwadzieścia groszy za wypożyczenie ręcznika. Niektórzy mieszkańcy otrzymywali karnety uprawniające do bezpłatnego skorzystania z łaźni. Natomiast w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim z jej usług skorzystało z bezpłatnie trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć osób, w tym siedemset pięćdziesiąt dwóch Żydów. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym a tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym prowadził ją Szczepan Daszkowski. Ale później od tysiąc <clears throat> to znaczy tak, Szczepan Daszkowski, który urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym, a zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Miał umowę taką z miastem. Natomiast co jeszcze mogę tu dodać, że w okresie okupacji łaźnia nie była nieczynna, ale po wojnie uruchomiono tymczasową łaźnię przy ulicy Kapitulnej dziewięć. Pierwotną łaźnię otworzono na powrót dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W tym czasie funkcjonowała w piątki dla kobiet i soboty dla mężczyzn od dwunastej do osiemnastej, a jej cennik wynosił dziesięć złotych za kąpiel pod natryskiem i dwadzieścia pięć złotych za kąpiel w wannie. Funkcjonowała ona od schyłku okresu P R L u jako własność Rejonowego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, obecnie Saniko. Budynek zburzono w dwa tysiące trzynastym roku na potrzeby poszerzenia i przebudowy ulicy Kapitulnej.
Następnie był sklep P S S, który istnieje do dziś, a kawałek dalej jest wysoki budynek, gdzie kiedyś znajdowała się policja, a dziś jest tam Urząd Pracy. Tak jak mówiłem, będzie to krótka historia ulicy Kapitulnej, także dziękuję wszystkim za wysłuchanie, trzymajcie się, cześć.